Co, y, myślę, że problem polega na tym, że ja właśnie żadnej metody nie dam, nie mam, więc chętnie posłucham podcastu z tą <laughs> osobą, bo może też mnie to zainspiruje, że mogę pracować szybciej i bardziej efektywnie. Y, natomiast myślę, że jeżeli pracujesz jako prawnik, to po prostu wiesz, co jest ważne. Jakby potrafisz y, wyłapać te niuanse, które są istotne. Masz też doświadczenie, więc y, pewne rzeczy są powtarzalne w tych sprawach, bo myślę, że jeżeli ty prowadzisz rozmowę z, z jakąś osobą, każdy temat jest inny. Jakby każda tematyka twojego podcastu dotyka innej materii. Natomiast jeżeli jesteś właśnie takim wyspecjalizowanym prawnikiem, to jakby ta schematyka tego działania często jest podobna. Albo są bardzo często podobne pobudki, albo ym, często brakuje jakiegoś elementu tej staranności, na przykład dziennikarza. Więc jakby ty potrafisz już mniej więcej jakby zorientować się, co będziesz potrzebować na tą rozprawę i jakie informacje możesz pominąć, a na których trzeba się po prostu skupić.
Mhm.